Siemano, witam w pierwszym odcineczku z komentowania walk z bossami w Dark Souls 2. Na pierwszy ogień leci ostatni olbrzym, czyli bosik, który, kurczę, no coś mu uderzyło dosyć ostro w łeb. Podejrzewam, że była to pięść Mariusza Pudzianowskiego.
No to czyli co, no ręka jak młotek, no to co?
Ogólnie bosik, kurczę, łatwy, no wchodzisz mu w nogi, bijesz go jak chcesz. Ziomeczek ogólnie, kurczę, nie ogarnia za bardzo giereczki. No ale cóż poradzić, no taki pierwszy boss. Ogólnie jeśli chodzi o moje gry Souls, jakie grałem, to jest to jedynka i dwójka. I z tych dwóch bossów, który był fajniejszy do zabicia, to był zdecydowanie ten niż ten demon z azylu w jedynce, ponieważ, kurczę, jakoś bardziej ciekawa ta walka. No i wchodzimy sobie tak o do drugiej fazy. Gościu sobie tak o, kurczę, oderwał rękę i tutaj mnie dość mocno hitnął. No ale co poradzisz, ja mu teraz rolo normalnie pod nogami wchodzę jak chcę. Walę zaraz pewnie Estusa, bo jakieś kamyki. I co? Kurde, lecimy dalej z nim do końca. On znowu tą ręką, a ja znowu unik. Kurczę, rolo pod nogami. Normalnie. Wlatujemy jeszcze, a jednak tym razem nie wleciałem. Zobaczmy, co dalej tutaj wykminiłem. A czekałem po prostu, prowokowałem tego kartofla i on teraz, uwaga, pff, co to było, gościu? Się zastanów w ogóle, co ty robisz, chłopie. Nie wstyd ci w ogóle, że takie rzeczy robisz? Ogólnie difficulty tego bossa oceniam mocne 3 na 10, fun z walki 4 na 10, a wygląd bossa 4 na 10. Pozdro!